Tajemnicza i nagła śmierć Stanisława Soyki wstrząsnęła polską sceną muzyczną i postawiła wiele pytań, na które wciąż nie ma odpowiedzi. Artysta, którego głos był nieodłączną częścią muzycznego krajobrazu ostatnich dekad, odszedł nagle w wieku sześćdziesięciu sześciu lat, tuż przed swoim planowanym występem w Sopocie. Zamiast dźwięków muzyki i aplauzu widowni, Polskę obiegła szokująca wiadomość: Soyki nie ma już wśród nas. Dla fanów był to cios, którego nikt się nie spodziewał. Zaledwie kilka godzin wcześniej muzyk uczestniczył w próbie, a w hotelu przygotowywał się do wyjazdu do Opery Leśnej. Oficjalne komunikaty mówiły o zasłabnięciu, ale w sieci szybko zaczęły krążyć różne wersje wydarzeń. Jedni twierdzili, że artysta źle poczuł się jeszcze podczas prób, inni, że dramat rozegrał się w drodze na koncert. Pojawienie się tak sprzecznych doniesień tylko spotęgowało poczucie niepokoju. Prokuratura rejonowa w Sopocie potwierdziła, że wszczęła postępowanie w sprawie śmierci artysty. Prokurator Michał Łukasiewicz w rozmowie z Super Expressem wyjaśniał, stało się to w hotelu. Prokurator został o sprawie poinformowany około godziny dwudziestej jeden przecinek zero zero. W tego typu przypadkach zawsze pojawiamy się na miejscu zdarzenia, więc tak można powiedzieć, że okoliczności naszego pojawienia się były standardowe. Podkreślił także, że śledztwo prowadzone jest w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci, co jest rutynową procedurą. Na tym etapie nic nie wskazuje, by do zgonu Soyki przyczyniły się osoby trzecie, jednak badania i ekspertyzy wciąż trwają. Śmierć artysty nie tylko zatrzymała bieg wydarzeń festiwalu, lecz także wywołała falę emocji w całym kraju. W mediach społecznościowych pojawiły się tysiące wpisów, zdjęć i nagrań. Fani dzielili się wspomnieniami z koncertów, a jego największe przeboje takie jak Tolerancja czy Drucha we mnie masz zaczęły bić rekordy popularności w serwisach streamingowych. To dowód na to, że muzyka Soyki była ponadczasowa i wciąż potrafi poruszyć serca ludzi niezależnie od wieku. Wielu artystów i przyjaciół z branży nie kryło łez. Podkreślali, że Soyka pozostawał osobą niezwykle ciepłą, życzliwą i otwartą, nawet w trudnych momentach. Jedni wspominali jego niesamowity dystans do siebie, inni wielką pasję, z jaką podchodził do muzyki. Niezależnie od tego, czy spotykali go na scenie, w radiowym studiu czy w prywatnych rozmowach, w ich relacjach powtarza się jedno słowo – autentyczność. Warto też przypomnieć, że życie Soyki było pełne barwnych epizodów. Był nie tylko artystą, lecz także ojcem i mężem, który wielokrotnie mówił o bezgranicznej miłości do rodziny. Mimo że czasami pojawiały się kontrowersje związane z jego prywatnym życiem, nigdy nie przysłoniły one jego artystycznego dorobku. Wręcz przeciwnie, dodawały mu ludzkiego wymiaru, czyniąc z niego postać jeszcze bliższą fanom. Dziś, gdy Polska pogrąża się w żałobie, pojawia się też wiele pytań o to, kiedy i w jakiej formie odbędzie się jego pogrzeb.
Prokuratura podkreśla, że jest zbyt wcześnie, by mówić o ostatecznych przyczynach śmierci i ostatecznych ustaleniach. Trwają różne działania, ucina prokurator Łukasiewicz. To oznacza, że rodzina i bliscy artysty muszą jeszcze poczekać na wyjaśnienia, które mogą przynieść choćby odrobinę spokoju w tym trudnym czasie. Jedno jest pewne, dorobek Stanisława Soyki pozostanie z nami na zawsze. Jego muzyka, charyzma i niepowtarzalne brzmienie zapisały się w historii polskiej kultury i będą inspirować kolejne pokolenia. To artysta, który wywarł wpływ nie tylko na polską scenę muzyczną, lecz także na życie zwykłych ludzi, którzy dzięki jego piosenkom znajdowali ukojenie, nadzieję i radość. Tu Alicja, a to mój kanał Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś przybliżyłam wam kulisy tajemniczej śmierci Stanisława Soyki i emocje, jakie wywołała w całym kraju. Jeśli chcecie być na bieżąco z podobnymi historiami, subskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz i podzielcie się swoimi wspomnieniami związanymi z twórczością tego niezwykłego artysty.